Hi, ich bin Moritz, bin Produktspezialist für Mähdrescher bei der Firma CLAAS.
Nazywam się Moryc i jestem w firmie CLAAS specjalistą do spraw kombajnów.
Wir sind hier heute auf dem Fotoshooting mit dem neuen Trion.
Jesteśmy dziś na sesji zdjęciowej z nowym kombajnem TRION.
Die Gelegenheit würde ich gerne einmal nutzen, um euch ein paar Themen zum Dreschen am Hang zu erklären und zu schauen, was der Trion so zu bieten hat.
Korzystając z okazji, chciałbym powiedzieć kilka słów o pracy kombajnem na zboczu i pokazać Wam, co ma do zaoferowania TRION. W samym sercu funkcji Montana znajdują się nasze wychylne osie portalowe na osi przedniej.
Herzstück der Montana-Funktion sind unsere schwenkbaren Achsportale an der Vorderachse, über die wir bis zu achtzehn Prozent Querneigung und sechs Prozent Längsneigung ausgleichen können.
Dzięki nim możemy wyrównać do osiemnastu procent nachylenia poprzecznego i sześciu procent nachylenia wzdłużnego. Jako że nasza oś przednia może wyrównywać nachylenie wzdłużne i poprzeczne, również nasz kanał wciągający może wyrównywać nachylenie wzdłużne i poprzeczne.
Und weil unsere Vorderachse Längs- und Querneigung ausgleichen kann, kann auch unser Einzugskanal Längs- und Querneigung ausgleichen. Der Multikonturkanal kann über den Hydraulikzylinder oben drauf den Schnittwinkel immer optimal halten und über die Zylinder an der Seite die Schneidwerksführung passend zur Hangneigung immer richtig einstellen.
Kanał Multicontour utrzymuje przez cały czas optymalny kąt cięcia poprzez siłownik hydrauliczny tu na górze. Dzięki siłownikom bocznym prowadzenie przyrządu żniwnego może zostać ustawione odpowiednio do nachylenia zbocza.
Gut geparkt.
Dobra pozycja postojowa.
Ja, wir haben inzwischen die Fläche angedroschen und sind voll am Hang unterwegs.
Zaczęliśmy już naszą pracę i poruszamy się po zboczu. Już teraz widać, że mamy jedenaście procent nachylenia bocznego i dwa procent nachylenia wzdłużnego.
Ja, hier kann man jetzt halt schon sehen, dass wir elf Prozent Seitenneigung,
System wszystko wyrównuje.
zwei Prozent Längsneigung haben und das System hier eben schon voll ausgleicht. Das wird uns immer hier über das C E B I S angezeigt, das heißt, wir wissen immer ganz genau, sind wir noch im grünen Bereich, ist es schon zu steil.
To wszystko wyświetla nam C E B I S. Dzięki temu zawsze dokładnie wiemy, czy wszystko jest w porządku, czy już jest za stromo.
Ähm, und wir können auch den Schnittwinkel ganz einfach über den Fahrhebel verstellen.
Możemy też łatwo zmodyfikować kąt cięcia poprzez drążek jezdny. Jeśli mamy miejsce, gdzie zboże kładzie się płasko, możemy mimo wyrównania wzdłużnego i pomimo funkcji Montana zawsze pochylić przyrząd żniwny poprzez górny siłownik trochę do przodu.
Das heißt, wenn wir mal eine Lagerstelle haben, haben wir eben trotz des Längsausgleichs, trotz der Montana-Funktion immer auch die Möglichkeit, über den Topzylinder eben, äh, das Schneidwerk nach vorne zu neigen und eine Lagerstelle sauber aufzunehmen.
Pozwala to na czysty zbiór materiału.
Jetzt im Feldbetrieb fahren wir hier im Automatikmodus.
Teraz podczas pracy na polu jeździmy w trybie Automatic.
Die Straßenfahrposition kann ebenfalls automatisch angewählt werden und wir haben über das Bedienteil eben die Möglichkeit, den Hangausgleich zu übersteuern.
Pozycja jazdy po drogach może być również wybrana automatycznie. I mamy możliwość korekcji nachylenia poprzez panel sterowania.
Das Dreschen am Hang ist ja nicht nur das Ausgleichen der Längs- und Querneigung.
Młócenie na zboczu to nie tylko wyrównanie nachylenia wzdłużnego i poprzecznego.
Dazu gehört auch eine Allradachse, die für die Maschine verfügbar ist, und natürlich eine Differentialsperre, damit wir auch sicher den Hang hochkommen.
Potrzebny jest również napęd wszystkich kół, w który ta maszyna jest wyposażona. I oczywiście blokada mechanizmu różnicowego, abyśmy bezpiecznie wjechali na zbocze. Pełna trakcja i pełne wyrównanie na zboczu.
Das heißt volle Traktion und voller Hangausgleich. Der Allradantrieb und die Differentialsperre werden ganz einfach über zwei Schalter in der Armlehne aktiviert.
Napęd wszystkich kół i blokada mechanizmu różnicowego są aktywowane po prostu przez dwa włączniki na podłokietniku.
Ja, der Betrieb hat hier sehr steile Flächen, ähm, in seiner Bewirtschaftung und äh, das ermöglicht es uns eben, hier zum Beispiel mit siebzehn Prozent Querneigung äh, den Montana-Hangausgleich optimal im Einsatz zu präsentieren.
To gospodarstwo posiada bardzo strome powierzchnie. Dzięki temu możemy optymalnie zaprezentować funkcję wyrównania Montana na zboczu o nachyleniu poprzecznym o wartości na przykład siedemnastu procent.